Cześć, dzisiaj wam pokażę, czy Cody ma gruby sen. Nie wiem, czy to się mówi gruby, czy mocny, nie wiem. Ale mam przygotowaną parówkę, on śpi sobie tam. I chcę mu podłożyć pod nos tą parówkę, więc zobaczymy, czy się obudzi. W ogóle sorry za hałas, ale moja siostra śpiewa. <laughs> Więc no. W ogóle on mega dziwnie śpi. No, tak. Sprawdzamy, czy śpi. Chyba śpi. Obudził się. No tak. Nie przegapisz swojej ulubionej paróweczki, prawda? Nie przegapisz. No tak. <laughs> Pyszna parówka była? Ojej, no teraz mi dziękuję, bardzo dziękuję. Ja lubię w ogóle się z nim tak kłaść. O, tak z nim leżeć. Piękny jesteś, wiesz? Ja cię kręcę, moja siostra śpiewa i dupa jeszcze. No, odziedziczyła śpiew po mnie. <laughs> I teraz, no, obydwie zagłuszamy cały blok, ale no. Co mnie gryziesz? Pogłaszczemy pieska. Ogólnie on teraz wymienia sobie sierść na nową. On teraz linieje z tej małej sierści, wiecie, na dużą i w ogóle linieje, nie? No i tutaj mi się trochę nie podoba tutaj sierść, bo jest taka, wiem, źle, no nie jest taka miękka, a tutaj już ma chyba miękką, więc to jest chyba ta stara, a to jest ta nowa. Taka piękna. Taka piękna. Taka piękna.